Siemano, z tej strony Kamloll, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dziś będziemy odblokowywać moją dziesiątą legendę. Będzie mi brakować tylko jednej i mam go tutaj do kupienia za dwanaście gemów. No już, już trudno. Dobra. Bambus, kliknij.
Siemano.
Jej!
Lecimy tu.
Mam Chestera. Myślę, myślę, że on jest jednak lepszy od Amber. Dobra, teraz czeka, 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 czeka.
Czeka?
Czeka, no oczywiście, że czeka. Dobra, ale nie oczekuj dzisiaj. Yy, mamy Chestera. Ulepszamy sobie go. Dobra, mamy go na siódmej mocy. Niestety nie mam jak do niego nic kupić.
A skinka?
Yy, skinka na razie nie będę. A mogę skinka? Bo ma ładnego tego skinka. Za dwadzieścia dziewięć gemów. Nie mam blinka.
Lecisz, stary, gemy, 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 gemy.
Nie ma bata.
Lecisz, lecisz, lecisz.
Nie!
Stary, lecisz, le, le.
Nie! Nie kupię do niego skina za gemy. Dobra. I ogólnie to... Yy, ale to zaraz.
Mamy dla was niespodziankę.
Yy, zagramy Chesterem trzy gierki. Dwie gierki będę grał ja, a potem zamienimy się z Bambusem telefonami i yy, on, on zagra też Chesterem i potem ocenimy go od jeden do dziesięciu. I mamy do Was super informację, a mianowicie, powiedz to, Bambus.
Otworzyłem kanał.
Tak, Bambus otworzy kanał.
Wleciały już na niego dwa filmy i jeden shorts, który się jakoś źle przesłał.
Mhm. <laughs> Tak, dajcie mu suba, pokażcie mu ile, wa, ile was jest.
Ale to nieważne. Moc kamulków.
Mocka murków, tak. Dobra, weź kogoś też.
I dołączać do skarpetkowców.
Tak, weź kogoś też do niskiej pucharka, żeby były boty. Weź może Gejla. Gejla, weź Gejla, weź Gejla, weź.
Nie. Ty wiesz, na jaki odcinek ja chcę tego grilla zostawić.
A, no tak. No to weź Hanka. Albo kogokolwiek.
To wyświetnie, jak ja mówię o tym odcinku.
Dobra. Ej, dobra, gramy.
Dobra. Ej, wytestujemy tego trika z Rodeo Hankiem, że ja cię schowam?
Ogólnie to... Mhm. Ogólnie to... Yy, Chester dostał w tym update'cie reworka. I na początku chciałem wziąć Amber. Ale potem yy, się zamyśliłem. Tam...
Ty co jest?
Co?
Nie macie.
Nie ma mnie. Nie ma mnie. I ten rework jest bardzo fajny, bo mam cztery dzwonki. <laughs> Co jest? Ale tego chciałem tego skina. Ale nie kupiłem niechcący, niestety. W ogóle przepraszamy, jak będzie słaby dźwięk, ale nagrywamy to...
Wow! Na klatce schodowej.
Tak. Bo nie mamy gdzie.
Tak samo u mnie, możecie oczywiście sprawdzić, nie? Na shorcie jest potężne echo.
Tak.
Nie wiem, nie wiem jak to się stało.
Dobra. Pierwszy win.
Wiesz,
Ja ogólnie grałem Chesterem tam na Nursie, więc no wiem, jak on działa.
ja nigdy nie grałam ze starym.
No to zagrasz właśnie.
Teraz? Czy potem?
Jeszcze po tej rundzie.
Dobra.
Dobra, lecimy.
Ogólnie, jak wy to oglądacie, to jest dwudziesty, znaczy jak to nazywamy, to jest dwudziestego drugiego sierpnia i my jakby teraz mamy takie spotkanie tam z ogólnie znajomymi i yy, dzięki temu możemy nagrać po prostu masę odcinków yy, ze sobą, które po prostu, yy, że tak powiem, będziemy ma- magazynować, że jak będzie jakiś brak, czy do mnie, czy do niego, to po prostu to wrzucimy.
Tak. Mm. No. Mhm. Mhm. I możliwe, że ten odcinek już wyjdzie, nie wiem, po Brawl Talku. Nie wiem, kiedy on wyjdzie. Może jak już szkoła będzie.
Dajcie znać, do której klasy idziecie.
Ja do ósmej. Tragedia.
A ja nie zdradzam.
Nie zdradzasz?
Nie zdradzam.
Dlaczego?
Nie zdradzam.
No dobrze, no to nie zdradzaj.
Serio jestem przepotężnym rodeowankiem.
No wiadomo.
Chociaż kiedyś chyba mówiłem. Więc to...
Ale co, ale co mówiłeś?
No ile mam lat?
A, nie, chyba nie.
Mówiłem.
Dobra, Star Drop. Bardzo rzadki i teraz bambus otwiera.
I... Dobra, teraz ja. Bum, bam. Dobra, teraz ty mi otwieraj.
Bam.
Jednego.
Dobra, teraz ja otwieram.
Nie, teraz ja kotkiem.
Rzadki. Niestety nie macie jak tego zobaczyć.
Ale możecie zobaczyć inne stardropy na moim kanale.
Uuu! Dobra.
Link w opisie.
Teraz zamieniamy się telefonami. Zagrasz sobie Chesterem.
Boję się, jak masz mój telefon.
Spokojnie. Ja sobie wybiorę postać. Mm. A
Już jesteśmy. Tylko nie spadnij mi tym hankiem.
jak mam spaść?
Ja chcę wbić siedemset pięćdziesiąt na hanku, z czego odcinek możecie zobaczyć na moim kanale.
W moim kanale. Dobra.
Tam jest w ogóle cały story time, jak ja ten kanał zakładałem. W pierwszym odcinku.
Mhm.
Ła!
Dobra.
Ty, on nawet jak przemisuje atak? Dobra. Przepraszamy. Yy, musieliśmy zrobić cięcie.
Nawet jak mi atak, to musiał lepsze.
No właśnie widzę. Yy, jaki ja mam obecnie?
Ej, lagi mam. Lagi. Dobra.
Nie no, G.
Dobra, jeszcze jedna. Ostatnia runda.
No ej, fajny jest ten Chester.
No ej.
I przystojny jest.
Ile ty masz misji?
No, właśnie jest nic nie ten.
Robisz?
No.
Ja nie robię misji, bo już mam kartę skończoną.
Znaczy, yy, chodzi mi, że automatycznie teraz je robię.
Widzowie, ale on ma zarąbiste etui.
Czemu?
No patrz, ty możesz sobie to wyciągnąć?
No.
I możesz sobie położyć?
No.
Ej, dobra. Za sto lajków bambus mi kupuje takie etui, jakie ma. Teraz będę chował. Nie widać.
Nie, nie na sto lajków.
No i nie.
pięćset.
Dobra. Nie lubię tych pytań.
Chociaż nie, na dwieście, bo to etui kosztowało dwadzieścia złotych.
Co?
No.
Chyba jakieś wydrukowane w drukarce trzy D jest. To jednak nie takiego etui, widzowie.
Ale, po, ale nie jest dobra. Oni się teraz zastanawiają, o czym my gadamy.
Mhm.
O nie, nie wytestowałam drugiego ulta.
No on ma pięć.
Muszę wy wytestować każdego.
Każdego?
Tak. Gramy dopóki nie wytestuję każdego ulta.
Nie. Off kamera sobie wytestujesz.
Nie.
Nie. Dobra. Bambus.
Dobra, widzowie, teraz kontynuacja, ja tylko.
<laughs> Nie.
Dobra, możecie zobaczyć na moim kanale, jak testuję wszystkie ulty Chestera za pierdyliard razy, bo muszę go odblokować. I jak chcecie zobaczyć mnie odklejonego mityk!
Mityk?
Dobra, teraz ja.
Dobra.
Dobra. Zostaw suba na moim kanale i lajka, bo inaczej to będziesz sparuwa. Abracadabra.
Co?
dwieście powerpointów.
Jezus Maria, ty to dwadzieścia pięć tysięcy. Wezmę. Po co? Po co? Po co?
Po co?
Dobra, słuchaj. Teraz Bambus może ci zadać bardzo ważne pytania.
Mhm.
Jak w skali od jeden do dziesięciu oceniasz Chestera?
Mocne siedem.
Mocno siedem. To ja daję też siedem. Moim zdaniem to jest spoko postać. Spoko ma damage, spoko ma ulty, ale myślę, że nie każdy z tych ultów będzie jakiś giga dobry. No, chwilę sobie nim jeszcze pewnie pogram i, i zobaczę, czy, czy opłacało się, czy powinienem wziąć Amber. I, i to chyba by było na tyle z tego odcinka. Pamiętajcie, aby zostawić lajka i wbić do Bambusa na kanał. Dobra, to my się żegnamy.
Pa, wbijajcie do mnie!
Pa!